Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was niestety po przegranej batalii z Francją, ale co by nie mówić, dostałem to, czego chciałem wczoraj, czyli ofensywna piłka, nie ma wstydu. Mogło być lepiej, no ale bądźmy szczerzy, że to jest Francja, Mbappe jest z innej planety, to nie było fair. Granie przeciwko Mbappe nie było fair, także no generalnie nie najgorszy występ, może za 4 lata. Dzisiaj, proszę państwa, będą nagrody za FUT Champions. Mam już 11 winów, aczkolwiek mam jeszcze szansę na 14 winów, więc uznałem, że dobra, jak już nie mam nic lepszego do roboty, to zróbmy sobie odcinek z nagród i może wbijemy 14 winów, może się uda. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Dzisiejszym partnerem odcinka jest mój Discord, na który was serdecznie zapraszam. Aktualnie jest lub będzie rekrutacja na admina tego serwera, więc zapraszam serdecznie, jeśli kogoś jeszcze nie ma, link w opisie oraz oczywiście macie tutaj wyświetlony. A my co, przejdźmy sobie do FUT Champions. Aktualnie bilans wynosi oczywiście 11-6, więc jeśli przegramy chociaż jeden mecz, no to wiadomo już GG i nie ma czego szukać, ale mamy jeszcze szansę na wbicie tych 14 minut, także no spróbujmy. Dobra, więc moi drodzy, mało, mało pingu, więc możliwe, że gramy z jakimś naszym kochanym widzem, albo z jakimś Polakiem po prostu. Zobaczmy, gramy z Konie, no to raczej bardziej polsko się nie da. No nie, na pewno się da, no ale nieważne. Ter Stegen, Marquez, Ricardo Carvalho, Schweinsteiger, Eto, Fati, Gowu. Okej, solidny składzik, nie będę mówił, że nie. Tak więc co mogę wam powiedzieć generalnie o tym meczu? No, bardzo mi się podobał Piotrek Zieliński, naprawdę on miał taki luz w tym meczu, że gdybyśmy mieli trochę lepszych skrzydłowych, to wydaje mi się, że to wszystko lepiej śmigało, no ale niestety w porównaniu nas do Francji brakowało nam naprawdę dużo. Ale te pierwsze 40 minut, no, była nadzieja. No oczywiście była nadzieja. Tak my pewnie będziemy gdybać, że co gdyby Zieliński trafił i tak dalej, no ale no, bądźmy szczerzy, Mbappe robił taki dym, że myślę, że nic by to nie zmieniło. Naprawdę Mbappe jest w gazie po prostu. Generalnie w ramach ciekawostki możliwe, że widzicie mnie aktualnie ostatni raz w takim, że tak powiem, wyglądzie, a nie innym. Nie będę mówił póki co więcej, ale aktualnie jest to jeden z ostatnich możliwych momentów, kiedy wyglądam tak, a nie inaczej. Tyle aktualnie mogę powiedzieć. O shit, kłopoty i to musi być bramka.
Otóż nie.
Nie musi. Jestem naprawdę w szoku, że to nie wpadło, bo to jest sytuacja typu, że to musi wpaść, więc no, ciekawe. Antony. Jezus Maria, on to nadal ma. To jest niesamowite, ale Antony nadal ma te strzały z fałsza. Mimo że jest nerfili, nie wiadomo jak bardzo mocno, to jednak strzały z fałsza Anthony'ego to jest... nadal działają. O, Ken. <gasps> Moise Kean, fake shot, uderzenie. Tak właśnie, musiałem zrobić tylko fake shota, bo widziałem, że on się ruszył tym bramkarzem, więc uznałem, no dobra, nie będę jeszcze strzelał, no i to był... To chyba był błąd. Kostić, a Kostić z fałsza? Kurde, przed patchem by weszło. Dawaj, Moise. <gasps> Ah, Ter Stegen. Ładnie to leciało. Ale tam biegnie Cancelo. Do niego zagranie. I Cancelo. Ter Stegen broni. To powinna być bramka jednak, tak mi się wydaje. Pierwsza połowa 1-0, zgodnie z planem. Nie jest źle. Myślę, że w miarę ten mecz jest póki co przez nas ściśnięty. No, 6 strzałów. No, myślę, że w miarę pod kontrolą ten mecz. Powinniśmy dowieść.
Cyk. Alo, Wajran. Och, to o, chłopie, to jak się zabrał z tą piłką. Klasa światowa, pięknie, 2-0. Oho. 2-1, okej, go W. Odkupienie. O, i to jest trójka. To jest chyba trójka, tak mi się wydaje. Cyk, cyk. Dobitka! Niedobrze, to powinno się skończyć bramką. Wow, <laughs> prawie Koulibaly z przewrotki strzelił. Dobra, 12 win. Jeszcze dwa do końca, kto wie, może się jednak uda. Okej, kolejne spotkanie przed nami, proszę Państwa, o 13 wina. Także co my tu mamy? O, ja tego nie będę mówił. Tak, Mike Maignan, Bremer, proszę bardzo, Seedorf, Drogba i Al Owairan. No jego się trzeba będzie obawiać. Oho. Okej, szybko poszło. O jest, ojej, ojej, nie, dobra, do prawej strony. Pora na paczki. Dobra, także moi drodzy, ranga piąta, niestety nie udało się bić rangi czwartej, no ale to nie jest jakaś mega duża różnica, więc nie jestem jakoś mega zły na siebie. Ważne, żeby trafić jakiś fajny foderek, coś po prostu na przyszłość, więc 4 piki, 1 z 4 rzadkich piłkarzy 84+, i czy będzie karta specjalna? O, 88 Bernardo Silva, to jest świetny traf, ponieważ potrzebujemy takich fajnych walkoucików. A może jakaś karta fajna, pomarańczowa, jakiś rabiocik? Wow, Kevin De Bruyne 91, okej, dwóch pięknych zawodników City. Nice, bardzo fajny foder i na koniec... Ej, naprawdę fajnie posypało. 3 walkouty. Spoko, nie? Znaczy nie mam prawa narzekać, tak mi się wydaje. Super, no to co? Przejdźmy sobie do sklepu. 3 paczki przed nami. I czy będą to 3 potężne paczki? Najpierw paczka rzadkich zawodników. Paczka za 50 tysięcy monet. Czy będzie pomarańczowo? Nie ma ekranów. Mamy za to 4 piki, w których pewnie nie będzie nic szczególnego. Mamy babę po raz kolejny. Dobra, no to paczucha za 125 tysięcy, dokładnie. Może ikona na przykład. Nie. Nieważne. O rany, Kostić 85, ja nie wiem, no coś... Te piki były spoko, ale no tutaj ile tych pików, no co? Po co mi to? Bellingham, świetny pomocnik, bardzo ładnie zagrał dzisiaj z Senegalem, to trzeba przyznać. Wow, João Felix, ej. Karty, których jeszcze nie miałem, aż dziwne. No dobra, no więc paczka średnia, trzeba to przyznać, nie było jeszcze żadnego walkoutu, więc to już musi być walkout. 5 piłkarzy 83+. Zobaczmy, no musi być. Mam ochotę się popłakać. Dobra, słuchajcie, z racji, że odcinek byłby trochę krótki, to zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk w kwalifikacjach do FUT Champions. Niestety żadnych paczek już dla was nie mam, no bo nic już nie ma w SBC, ani nic, także no niestety nie były to najlepsze nagrody w historii, to możemy na pewno powiedzieć. Chyba z Polakiem gramy swoją drogą po raz kolejny. Także zobaczmy. Dalot, Valverde, Llorente, Kewell i Ronaldo. Solidny skład. Fede Chiesa, oj, to chyba będzie podanie do Moise Keana. Żartowałem. Nie będę podawał. Nie będę podawał, będę strzelał. Fede Chiesa, 1-0. U, PD.
Podanie, Alowajran. Niestety za wolne podanie, że tak powiem. Oj, Cristiano, co to za animacja była? Oho, Alowajran, przyjęcie, uderzenie, to jest rzut karny. To jest rzut karny, no ładnie Alowajran tutaj nawinął Dalota, proszę bardzo. No i co, no to Alowajran wywalczy, no to będzie strzelał oczywiście. Ładujemy panenkę. Myślał, że w lewo. Ja często uderzam w lewo, to prawda. Nie tym razem. Trójeczka? Chyba ta. O, no nie, no strzał raboną wyjęty. O, siemano Moise. Jakaś trójeczka tutaj dla widzów? Oj, tak myślałem. Tak myślałem, to źle prowadził tę piłkę, nie podobało mi się to w ogóle. I teraz nie było wspólnego. Leć, leć, Aloveran, leć. Po długim. 3-0. Dobra, mamy to. Chyba to mamy. Mam nadzieję, że drugiej połowie nic się złego nie wydarzy. Okej, pierwsza połowa za nami. Na luziku wygrywamy 3-0, raczej bez żadnej spiny. Tutaj wydaje mi się, że w statystykach będziemy po prostu tak dominowali, że to aż będzie przykre do patrzenia. No, tak. No. O, i Moise Kean. No czemu? A, poczuli się za bardzo. To oni przy 0-0 by to strzelili. Jak się strzela loby w tej grze? Naprawdę, ja po prostu nacisnąłem L1 i strzał. Nie rozumiem.
Dobra, nara.
Aha, nie wiem czemu akurat w tej minucie. Nie wiem, dziękuję za mecz. No był to odcinek taki dosyć randomowy, nie będę ukrywał. Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny content na jutro, no bo powoli się robi stypa, więc no. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.